Dzieją się rzeczy nadające się do przepracowania na kilkuletniej terapii, a ja popierdzielam za komponentami do najnowszego zestawu rzadkich alkoholi dla Gemmy albo dla kapelusza iluzjonisty dla kogoś innego. Zagrajnik T V. Scarlett Nexus to dla mnie gra sprzeczności. Świetna walka, wciągająca fabuła, trochę wycięte z kartonu, ale jednak zapadające w pamięci postacie i jeden element. Ten jeden element, który sprawia, że czasami myślimy, Boże, ale ta gra jest głupia. Ale po kolei.
か怪異？怪異警報？今日の怪異予報じゃ襲撃レベルはゼロだろう。あ、ま、まずい、怪異が街の中に。
Mamy świat post-apo, ale z ludzkością niczym Polska, powoli wstającą z kolan. Futurystyczne miasta i ludzie podłączeni do wielkiej sieci neuronowej, która kontroluje rzeczy codzienne, począwszy od świateł sygnalizacyjnych i wszędobylskich reklam, kończąc na monitorowaniu zdrowia swoich obywateli. Zamknięte enklawy ludzkie, pomiędzy którymi są tylko ruiny i jałowa ziemia, po której przemierzają inni. Nie wiemy, czym dokładnie są, mamy tylko zręby informacji. Atakują ludzi, by żywić się ich mózgami. No a że mózgi to rzecz, do której ludzie jednak są trochę przywiązani, to poszczególne miasta mają swoje jednostki do walki z innymi. W naszym mieście o nazwie New Himuka jest oddział O S F, w którym jesteśmy świeżo upieczonym kadetem bądź kadetką. Tak, na początku podejmujemy decyzję, kogo z dwójki bohaterów poprowadzimy. Do wyboru mamy Yuito, który pochodzi z szanowanej rodziny zajmującej w mieście wysoko postawione pozycje w rządzie. Jego pogodę ducha nie jest w stanie zakłócić właściwie nic, nawet śmierć i pożoga. Z drugiej strony mamy tajemniczą Kasanę, na pierwszy rzut oka wycofaną i oziębłą, która w szeregach O S F zasłynęła ponadprzeciętnymi wynikami w walce. W zależności od tego, kogo wybierzemy, fabuła będzie pokazywała różne perspektywy tej samej historii. Dlatego twórcy polecają przejść obie ścieżki, by poznać ją kompleksowo.
まだ待ち続けなくちゃいけないのか。早く来い。あの赤い糸を伸ばして俺のところへ。
Nieważne jednak, czy wybierzemy Yuito bądź Kasanę. Scarlett Nexus wrzuca nas na głęboką wodę właściwie od razu. Struktura O S F nie jest dla nas oczywista. Mamy też sporo nowych i często niejasnych informacji.
Co jest dobre, ponieważ twórcy nie zdecydowali się w nas walić nachalną ekspozycją i właściwie całą grę mamy poczucie, że przed nami sporo do odkrycia, nawet wtedy, gdy ukończymy już jedną ze ścieżek. A to, że stylistyka i początkowe interakcje między bohaterami w ogóle nie sugerują, jak mroczna i wieloelementowa fabuła na nas czeka, dodaje tylko smaczku. A mówiąc wieloelementowa, to naprawdę mam na myśli, że jest wieloelementowa. Kiedy początkowo naszymi głównymi przeciwnikami są inni, to z czasem nasi bohaterowie nabędą nowe motywacje do walki i nowych przeciwników. Poznamy dominujące frakcje, które rządzą tym światem. Troszkę liźniemy tajemnice, które mają potencjał na rozwinięcie w kolejnych odsłonach. Świat Scarlett Nexus to silna karta, która mocno intryguje. Jestem pełna podziwu, jak twórcy upakowali w tej trzydziestogodzinnej grze tyle treści i zrobili to tak, że wszystko ze sobą współgra. Jednak nie jesteśmy takimi zwykłymi żołnierzami. My i każdy z naszych towarzyszy ma na podorędziu specjalną moc, dzięki której siecze hordy innych. Jest ich sporo i są zróżnicowane, co później dla nas jako graczy będzie grało niebagatelną rolę. Yuito, jak i Kasane władają psychokinezą, co oznacza, że możemy podczas walki wykorzystywać różne elementy otoczenia. Czasami w bardzo spektakularny sposób. I o mój Boże, walka w Scarlett Nexus to bajka. Początkowo mamy podstawowe combo, które składa się na przeplataniu naszych umiejętności psychokinetycznych z walką bronią, ale szybko dostajemy możliwość rozwijania drzewka umiejętności, a wtedy, jak obmyślimy dobre combo, to mamy poczucie, jakby nasza postać latała i jest to cholernie przyjemne. Ewolucja naszej postaci to coś, co jest rozwijane właściwie przez większość gry. Więc kiedy czujemy, że walka już nie ma przed nami żadnych tajemnic, dochodzi kolejny jej element i kolejny, i kolejny, a wszystkie oczywiście związane z mózgiem. Tak, mózg i sieć neuronowa odgrywają w Scarlett ogromną rolę. Zresztą twórcy nazwali swoją grę Brainpunkiem.
システム all green。サスケーブル接続開始。
Dzięki tej sieci nasi bohaterowie mogą korzystać ze specjalnych dodatkowych umiejętności i wchodzić w synergię z członkami swojej drużyny. S A S, bo tak nazywa się ten system, pozwala łączyć się z mózgami naszych sojuszników i tym samym łączyć nasze moce. Więc poza psychokinezą mamy cały wachlarz umiejętności do wykorzystania. Na niewidzialności możemy podkradać się do przeciwników, by zadać im krytyczne obrażenia skrytobójczymi atakami. Pyrokineza sprawia, że nasze ataki podpalają, a duplikacja powoduje, że nasza psychokineza przyciąga więcej przedmiotów. Ale to nie wszystko. Gdy będziemy rozwijać odpowiednią gałąź na drzewku umiejętności, możemy łączyć się nawet z czterema mocami naraz. Próbowanie co z czym jak oddziałuje i jakie umiejętności nawzajem się wykluczają, daje kupę frajdy. Moje ulubione kombo. Synergia z Kasane, dzięki której nasze takie same moce sprawiają, że mogę przyciągnąć naraz ogromną liczbę przedmiotów w zasięgu. Dodatkowo zduplikowana dzięki umiejętności Kyoki, a na dokładkę Nakładająca podpalenie pyrokinezą Hanabi. A gdy jest naprawdę ciężko, zawsze można się jeszcze wspomóc zatrzymaniem czasu. Umiejętności naszych sojuszników są rozwijane wraz z rozwojem znajomości z nimi, a te zacieśniamy w naszej kryjówce między kolejnymi rozdziałami w fabule. I tu dochodzimy do odrębnej mechaniki gry, jaką jest faza standby. Cała nasza drużyna zbiera się w kryjówce między misjami, gdzie wypoczywa i pogłębia swoje więzi. Spoko motyw, bo faktycznie możemy zżyć się z naszymi kompanami i poznać ich historię. Nie jest to głębia persony, no ale jest to i tak miły smaczek. Miły i zarazem niemiłosiernie głupi. Czasami. Później to właściwie przez cały czas. Gdy początkowo fabuła dopiero się rozkręca, w ogóle nie czuć tego dysonansu. Ale z czasem, gdy robi się bardziej mrocznie, nierzadko wręcz makabrycznie i przygnębiająco, a faza standby nadal pozostaje w tym pluszowym klimacie niezależnie od postępu fabularnego, to to razi. Czasem nawet bardzo. I jest początek gry. Świętujemy, że dostaliśmy się do O S F. Pierwszy standby. Bang! Idziemy na kawę z kimś z drużyny. Fajnie. Czuję, że staliśmy się sobie bliżsi. Odblokowała się też nowa umiejętność, którą mogę wykorzystać w walce. Oh yeah. Fabuła rusza dalej. Tajemnice zaczynają się zagęszczać i czujemy się trochę skonfundowani. Drugi standby. Okej, ale chodźmy na kawę, bo to będzie dobra odskocznia, a przy okazji rozwiniemy też kolejne umiejętności, więc sytuacja win-win. Okej, wracamy do pracy i dzieją się rzeczy. Ło! W sumie to nie spodziewałam się, że gra uderzy w tak mroczne nuty. Trochę szokujące, ale uff, przetrwaliśmy. Trzeci standby. Co? Kolejna kawa? Hmm, a może by tak, nie wiem, porozmawiać o tym, co się stało? Przed chwilą widziałam coś, co będzie mi się śniło w koszmarach. Nie? No dobra, chodźmy na tę kawę. Okej, w podzięce ofiarowuję ci ten zestaw kwiatów, które ozdobią naszą kryjówkę i może ten widok chociaż trochę zmyje zalegającą czerwień posoki w mojej pamięci. Co prawda czuję, że było to mocno wymuszone w zaistniałej sytuacji, no ale dobra. Yui to zdaje się być zadowolony, więc chyba okej. Okej, nie ma tego złego. Wracamy do roboty. Oh boy! Co się odwala? <gasps> Szok. Yuito, trzymasz się jakoś? A serio? Chcesz iść na kolejną kawę? Nic, żadnych rozmów o tym, co się wydarzyło. Totalne wyparcie. Oh my god, ta kawa musi być naprawdę pyszna. Okej, zrobione? Więzi zespojone? No, to rzucamy się w to bagno i płyniemy dalej. Kolejny standby.
Yuito, chłopie, żyjesz? Wszystko okej? Mam nadzieję, że nie chcesz sobie nic zrobić. Boże, mam nadzieję, że nic sobie nie zrobisz. Hej, damy radę, serio. Ser... Serio? Zero reakcji, what the fuck, co się dzieje? Czy im wszystkim resetują się mózgi po przekroczeniu progu tej kryjówki? To tak niesamowicie wybija z imersji. Uuu, co się dzieje? Dzieją się rzeczy nadające się do przepracowania na kilkuletniej terapii, a ja popierdzielam za komponentami do najnowszego zestawu rzadkich alkoholi dla Gemmy albo dla kapelusza iluzjonisty dla kogoś innego. God damn it, serio, nie wierzę w to, co widzę. Mam wrażenie, że gra w tym etapie wpadła w pułapkę własnej mechaniki. Może się to jeszcze zmieni z rozwojem fabuły, może... A dupa tam! Pożoga, tragedia, krew się leje. Ktoś inny zabił małego szczeniaczka. Stop! W nowo otwartej knajpce zrobili przecenę na najnowsze pierożki gyoza i kawę. Mmm, i chcesz mnie na nie zabrać zaraz po tym, jak tylko obmyjesz swoje ręce z zaschniętej krwi małych kociaków. Zrozumiałe. Hell yeah, dude! Chodźmy w bailando! Co tu się dzieje? Jezu, co tu się dzieje? Ja nie rozumiem, co się dzieje. Boże, jaka ta gra jest głupia. Już mnie głowa boli od tych ciągłych facepalmów i chyba od przedawkowania kofeiny. I to nie tak, że każdy, nazwijmy to social link, jest tak infantylnie głupi i nieodpowiedni w tym określonym miejscu w fabule, bo część z nich świetnie oddaje ducha tego, co się dzieje do samego końca, więc... Kurde, co się stało? Jasne, na początku wręcz wskazane jest, by znajomość zacieśniać przy kawce i herbatce, ale gdy dochodzimy do wydarzeń, gdzie wyjście na dziką wiksę na mieście gryzie się z fabułą, mamy mocny dysonans. A Yuito i jego niepoprawny, wręcz naiwny optymizm zaczyna być w tych momentach kuriozalny. Zawsze wyrozumiały, niezależnie od tego, jak wielka niegodziwość mu się dzieje. Ogólnie tę fazę najlepiej oddaje zdanie, które często przewija się w wiadomościach zapraszających nas na cholerną kawę. Okej, zapomnijmy na chwilę o tym, co nas poróżniło i chodźmy, bo jestem tak wielkim miłośnikiem kawy, że sprzedałbym za nią nawet swoją matkę! Co oni sypią do tej kawy? I gdzie można to dostać? Piszcie w komentarzach. Ale poza tym jednym fabularnie niedopasowanym elementem, sam hideout jest bardzo przyjemnym oddechem w fabule i jak chcemy, możemy go całkowicie pominąć. Jednak mając na uwadze, że nie rozwiniemy wtedy całego potencjału bojowego naszych sojuszników, a to właściwie cała przyjemność z gry. Więc musimy to przeboleć jakoś. Ach. Nasze skille, mocno rozbudowane przez bujne drzewko umiejętności, są jeszcze bardziej zróżnicowane dzięki sile przyjaźni. A jakże? Jest tego sporo, więc jako gracz możemy sobie naprawdę mocno przebierać w stylach walki. No i wręczanie prezentów, które potem ozdabiają naszą kryjówkę i z których faktycznie korzysta nasza drużyna. Spoko. Patrzcie na te wszystkie śmieci! To ja przytargałam je tutaj! A, Boże, skąd my to wszystko wytrzasnęliśmy? Na stand-by'u dochodzi też jeszcze jedna ciekawa rzecz związana z promocją gry. Dostajemy wiadomości, że w lokalnym barze możemy wpisywać specjalne hasła za opcjonalne ciuchy dla bohaterów. Hasła są gdzieś ukryte. Podpowiem tylko, że ma to dużo wspólnego z anime, które symultanicznie wypuszczono z grą. A dwa pierwsze odcinki można obejrzeć za darmo na kanale YouTube'owym Crunchyroll. Więc miejcie oczy szeroko otwarte. A samo anime po tych dwóch odcinkach No, no cóż, czuć, że jest na podstawie gry i jak pewne zabiegi w grach są ogólnie przyjęte, tak w animacji trochę trącą siermięgą. I sądząc po ocenach, lepiej nie brać się za nie bez zapoznania się z grą. Tak na marginesie, zdziwił mnie w anime brak ścieżki dźwiękowej z gry, która jest po prostu świetna. Ta wylądowała już na stałe na mojej playliście. Co do wad, to z czasem nużyła też ciągła arenowość gry, nawet w miejscach, gdzie przeciwników fabularnie nie powinno być. Jednak ustalmy, walka z innymi to główny i najprzyjemniejszy atut gry i pozbawianie się go z tak błahego powodu jak pff, spójność fabularna. <laughs> Niedorzeczne, co? Tak. No właśnie. Scarlett Nexus głównie stoi walką, więc walki mamy dużo i po jakimś czasie na widok słowa inni będzie nam się robiło słabo. A właśnie, jakieś porady? Bo od premiery gry nie mogę jej wyłączyć, bo opcja zamknięcia jest w zakładce inne i trochę się cykam. A, warto jeszcze wspomnieć, że są questy poboczne, ale są tak miałkie, a nagrody tak nieatrakcyjne, że nawet taki tryhard jak ja, który wszystko maksuje i czyści całe mapy, odpuścił. Ale są, jakby ktoś był bardzo chętny. Ogólnie Scarlett Nexus jest dla mnie miłym zaskoczeniem, ponieważ myślałam, że fabuła będzie typowa dla tego typu gier. Tylko brokat, tęcza i siła przyjaźni. Ale okazuje się, że jest tu też coś więcej. Naprawdę spore, pozytywne zaskoczenie, mimo kilku głupotek, które wybijały z imersji i mimo postaci wyciętych z kartonu. Świat, który stworzyli twórcy, ma też potencjał na dalsze rozwinięcie i jestem ciekawa, jak potoczą się dalsze losy tej marki. A jak szukacie w grach potencjalnych materiałów na waifu i husbando, to to powinniście się trochę obłowić. Tylko ten Yuito. Wielki, nieuświadomiony Yuito, który w głowie ma tylko swoją ulubioną maskotkę o nazwie Baki. Boże, przestań zwodzić tę biedną Hanabi, niech mu ktoś powie coś. Chłopie, ogar!
花火、顔が赤いぞ。熱でもあるのか？
え？あ、違うよ。ちょっと見とれちゃって。
え？何に？
あ、えっと。
No, to co, zamierzacie zagrać? Bo ja zapraszam was na kawę, ale najpierw idę wybebeszyć jakąś waszą ukochaną rzecz. No co, będziemy udawać, że nic się nie stało. Idziemy na kawę. Idziemy na kawę. No, to smacznej kawusi. No i cóż, trzymajcie się.